Witam. Obecne spalanie mnie nie cieszy. A zwłaszcza, że jest to palet. Który zakupiłem za 25 zł za worek. Oczywiście że chyba droższych nie ma. Więc spadłem na pomysł. Alternatywny opał. Tutaj są deseczki. zbiłem tu deseczki. Oraz jakieś tam gałąski. to podsuszyłem na kuchni gazowej. Będziemy robić test: jak to będzie wypadać 1,6 kg na godzinę. Staram się to jakoś zrobić szybko, ponieważ w ręce mam telefon. Ja będę podajnikiem. Ja podajnik. A nie wiem czy to nie za dużo, ale ciur, zobaczymy co się stanie. Ciekawe że ktoś jeszcze wpadł na taki pomysł, żeby tak robić, czyli ja mam taki pomysł. O, ogień ok spadł. Znaczy, że nie jest to takie super dosuszone, tylko na kuchni gazowej trochę tam posuszyłem. O. Jest dobrze. Podajemy dalej. Kurczy ładnie Chyba za bardzo Chyba muszę mniej tego podawać Dobrze, zna garstkę w rękę złapę I liczymy Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. O, żeby jeszcze tak porzucić, chyba więcej tego. Rzucę od razu za dwie garść. zobaczę co się będzie działo. Jaki płomień? Tu jest płomień. Ktoś nie wiedział. Płomień jest. On efektuje takich około 200. Akurat na tym sterowniku. 200 to nie 200%. Uu. Stop. Yes. No, Co się będzie działo? O, rozpala się. O, już jest fajnie. Zaczęło mi się podobać. Trzeba tego więcej podawać. No. Teoretycznie, z tego co się dowiedziałem, to potrzebne jest na tonę paletu 3 metry sześcienne wiór. O, to już jest ładne. To mi się podoba. Oj, opada. Ale jeszcze trochę zostało. sypiemy i skończymy chyba test Podłączamy rurę podłączyłem ile zaoszczędziliśmy paletu no tego nie wiem, nie mam wagi Ale chyba niedużo I taki projekt sobie wymyśliłem. Wraca na felec z powrotem O, przygasło Trochę przygasło. O tyle mi zostało. Ale pomysł był konkretny. Zobaczymy czy pies się teraz obudzi. Po tym moim spalaniu czego innego. O, wstaje. Albo i nie. Trzeba by pewnie zmienić podawanie. Ciekawe, to by jakbym wziął pół na pół z paletem. Tego jeszcze nie testowałem, ale to jest yy, pierwszy mój test. Także drugi będzie z paletem pół na pół. Zobaczymy, co się będzie działo. No, wstaje czy nie wstaje? Co się stało w komorze? Zaraz zobaczymy. Czulowo to jedną ręką odkryć. Stawić. Próba ognia o? Co się tam stało w tym piecu, w palniku? Znaczy? No wypaliło. Wypaliło jedno i drugie. kolejny test, będzie pół na pół z paletem. Zobaczymy, co się będzie działo. Nawaliłem tu ziarno, taką resztę to przypoli. Zasypiłem co trochę palnik tutaj. No, i tyle chciałem Państwu pokazać. Kolejny test będzie z paletem, pół na pół, tak jak mówiłem. Dziękuję, pozdrawiam.